Cześć, witajcie na kanale fancube. Ja mam na imię Marek i zapraszam Was na ostatni odcinek układania kostki Rubika metodą podstawową, metodą L B L. Tak, ostatni. Dzisiaj ułożymy kostkę do końca. Podczas poprzedniego odcinka nauczyliśmy się układać krzyż na górnej warstwie oraz odpowiednio zorientować krawędzie, tak żeby każda krawędź pas-, pasowała tutaj do tych poniższych warstw. Dzisiaj zobaczymy, jak we właściwy sposób zorientować narożniki, no i ostatecznie później jak ułożyć kostkę do końca. Dobrze, słuchajcie, narożniki. Zostały nam cztery narożniki do zorientowania. Ich kolory muszą odpowiadać kolorom sąsiadujących centrów. Czyli jeśli tutaj mamy, e, czerwono, niebiesko, żół-, żółty narożnik, to tutaj powinniśmy mieć czerwono-niebieski, e, e, czerwono-niebieskie centry. I znowu tutaj zielono, czerwono, żółty, więc tutaj powinny być zielono-czerwony. Ale nie, ponieważ już zorientowaliśmy sobie wcześniej nasze krawędzie, więc nie możemy tu kręcić górną ścianką, ponieważ no, wtedy będziemy burzyć sobie nasze połączenia krawędzi do poniższych warstw. Co zatem? Zatem musimy zastosować tutaj algorytm, który nam zmieni ustawienia tych krawędzi, tych narożników tutaj na górze, nie zmieniając ustawień krawędzi. Jaki to algorytm? Spójrzcie. U, R, U prim, L prim, U, R prim, U prim, L. Tak, słuchajcie, zobaczcie, czy coś się zmieniło. Tak. Ten narożnik nadal nie pasuje, ten nie pasuje, ale pasuje teraz ten narożnik. Te trzy znowu nie pasują. Co teraz? Teraz chwytamy kostkę w ten sposób, żeby pasujący narożnik mieć z prawej strony tutaj z przodu przy nas i wykonujemy ten algorytm ponownie, ponieważ ten algorytm, który robiliśmy, on zamienia tylko te trzy narożniki. Tego nie. Zatem jeszcze raz. U, R, U prim, L prim, U, R prim, U prim, L. Tak, zamienił nam te trzy, ale dalej nie w taki sposób, jak chcieli, jak, jak, jak byśmy chcieli. Ten narożnik nadal nie pasuje do tych centrów. No to jeszcze raz. U, R, U prim, L prim, U, R', U', L. I teraz zobaczcie, każdy narożnik jest już na właściwym miejscu. Czerwono-niebieski, czerwono-niebieski, niebiesko-pomarańczowy, pomarańczowo-niebieski, zielono-pomarańczowy, zielono-pomarańczowy, czerwono-zielony, czerwono-zielony. Teraz możemy już przystąpić do finalnej części, czyli do ułożenia kostki do końca. Teraz obracamy naszą kostkę białą ścianką do góry, tak żeby narożnik, który będziemy układać, mieć w prawym dolnym rogu, można tak powiedzieć, kostki i wykonujemy ruch podstawowy, sexy move, czyli R, U, R', U', tak długo, dopóki ten narożnik, który chcemy ułożyć, czyli niebiesko-czerwono-żółty, nie spowoduje, nie obróci się w taki sposób, jak chcielibyśmy. On teraz jest co prawda na dole, no ale nie w tym ułożeniu. Chcemy, żeby był żółtym do dołu, czerwonym do przodu, niebieskim po prawej stronie. No to jedziemy. R, U, R', U' jest na górze. R, U, R', U' jest. Wylądował tu w takiej orientacji, jak chcieliśmy. Nie przejmujemy się zupełnie tym, że tu nam się coś burzy. To mm, zupełnie nas nie obchodzi, ale bardzo ważna rzecz. Nie możemy zmieniać już pozycji kostki. To znaczy nie możemy już jej obracać ani tak, ani tak. Cały czas musimy ją trzymać w tym samym ustawieniu. Co teraz? Żeby zacząć układać kolejny narożnik, nie możemy obracać kostki, możemy obrócić jedynie dolną warstwę kostki, podstawiając sobie tutaj ten narożnik, który teraz chcemy układać. No to układamy. R, U, R', U' jest na górze. R, U, R', U' jest na dole, ale nie w takiej orientacji, jak chcielibyśmy. R, U, R', U' jest na górze. R, U, R', U' jest na dole. I w takiej orientacji, jak chcemy. I znowu nie kręcimy kostką, tylko obracamy dolną warstwę, podstawiając następny narożnik. I znowu wykonujemy nasz algorytm. R, U, R', U', R, U, R', U' jest na dole, ale nie w takiej orientacji. Zatem kręcimy dalej. R, U, R', U'.
R, U, R', U' jest. Został nam ostatni narożnik. Tylko dolną warstwą podstawiamy go. Przypominam, nie obracamy zupełnie kostki i wykonujemy znowu nasz algorytm. R, U, R', U' jest na górze. R, U, R', U' jest na dole we właściwym ułożeniu. Ostatnia rzecz, jaka nam tylko pozostała, to dokręcenie dolnej warstwy i kostka ułożona. Prawda, że proste? To najprostsza część, można powiedzieć, układania kostki, najprostszą metodą L B L. Dajcie znać, jak Wam poszło. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania, komentujcie. Zachęcam Was również do subskrypcji. Będą kolejne kursy z kolejnych kostek. To najprostsza metoda, tak jak powiedziałem. Napiszcie, czego jeszcze potrzebujecie, co chcielibyście zobaczyć. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Łapki w górę, subskrybujcie. Dziękuję, że wytrwaliście ze mną w tym kursie. Mam nadzieję, że poprzez ten kurs rozpoczniecie wspaniałą przygodę z kostkami, tak jak każdy z nas jakiś czas temu.